Poseł Michał Moskal ujawnił wczoraj potężną aferę wokół PSL-u. Chodzi o zarobki w Centralnym Porcie Komunikacyjnym CPK ludzi PSL-u, ale nawet nie tyle zarobki. Chodzi o to, że przy potężnych zarobkach spółka dodatkowo wynajmuje im bardzo drogie apartamenty w Warszawie. Posłuchajcie tego, bo naprawdę mi się włos na głowie zjeżył bardziej niż standardowo dzisiaj rano. Poseł Michał Moskal na X napisał: Apartamenty dla swoich, od CPK dla tłustych kotów z PSL-u. Po 4 miesiącach czekania w ostatni dzień 2025 roku otrzymałem odpowiedź na moją interpelację do Ministerstwa Infrastruktury, do ministra Klimczaka odnośnie ujawnionych przez NIK kosztów wynajmu apartamentów dla obecnych członków zarządu spółki CPK. Odpowiedział Maciej Lasek. Członkowie zarządu CPK zarabiają miesięcznie około 44 tysięcy złotych brutto. Jak widać, jest to za mało, by wynająć sobie z tego mieszkanie w Warszawie. Dlatego koszty wynajmu apartamentów i mediów pokrywa im spółka CPK. Im podwyżka cen energii czy wody jest niestraszna. Te tłuste koty to Dariusz Kuś i Piotr Rachwalski. Spółka CPK wynajmuje Dariuszowi Kusiowi apartament wraz z opłaceniem mediów za 7790 zł miesięcznie, a Piotrowi Rachwalskiemu za 8100. Łącznie za wynajem apartamentu Dariusza Kusia spółka CPK zapłaciła do tej pory 138 122 zł i 66 groszy, a Piotrowi Rachwalskiemu 99 090 zł. Piotr Rachwalski zachwynął fotkami w koszulce JBC PiS. Wiadomo, o co chodzi. Czy waleniem wody z małpek podczas delegacji służbowej na targach kolejowych w Berlinie w 2024 roku. Zobaczcie to. Podsumowując, panowie zarabiają astronomiczne na polskie warunki pieniądze, ale muszą jeszcze drenować spółkę CPK, czyli was, drodzy podatnicy, na wynajem apartamentów w Warszawie. Czy to tylko przywilej tłustych kotów z PSL-u? No ja jestem zszokowany.